Na bardzo wiele sposobów Maryja może pomóc nam być dobrymi rodzicami. Ja dzisiaj zwrócę Wam uwagę na jedną rzecz. Można powiedzieć, że Maryja jest mistrzynią macierzyństwa, ponieważ Pan Bóg dał jej tą łaskę powszechnego macierzyństwa, że stała się matką każdego człowieka. To jest coś niezwykłego, ale to też rzuca pewien horyzont na nasze macierzyństwo i ojcostwo. Ono nie jest czymś, co kończy się na naszym domu, na dzieciach, ale jesteśmy też powołani do macierzyństwa, do ojcostwa duchowego, do pewnych konkretnych sposobów, które prowadzą do tego, że rodzimy do wiary innych. Nasze modlitwy, nasze cierpienia przyjęte z miłością rodzą do wiary innych. I to powoli wprowadza nas w ten już niedługo zaczynający się kolejny blok właśnie związany ze służbą i z ewangelizacją. Powszechne macierzyństwo, macierzyństwo duchowe i ojcostwo duchowe. Ale też niech każdy z nas znajdzie też swoją własną inspirację w Maryi do rodzicielstwa, do ojcostwa, do macierzyństwa. Niech nam w tym pomogą też świadectwa małżonków i rozmowa z księdzem Marcinem.
Myślę, że najważniejszym i takim przełomowym momentem, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci, jest ten, kiedy zdamy sobie sprawę, że sami nie damy rady. Że to nie jest taka łatwa sprawa, jak nam się wydawało, zanim mieliśmy dzieci, no bo wtedy każdy jest ekspertem od wychowania dzieci. Ja też nie zapomnę, kiedy, nie pamiętam, czy to był początek naszego małżeństwa, czy to był czas narzeczeństwa, kiedy chodziliśmy na wieczorną mszę świętą koło 20 i widzieliśmy małe dzieci biegające po kościele.
Tak.
I myślałem sobie, co za rodzic zabiera dzieci o tej porze do kościoła? Czy one nie powinny spać w tym momencie, czy one nie powinny być już w łóżkach? Do momentu, aż sam zacząłem jeździć na wieczorne msze ze swoimi dziećmi, żeby kiedy wracamy samochodem, one już usnęły i mogliśmy je spokojnie przyłożyć do łóżek. Ale właśnie też pokazuje, mi to pokazuje, że Ja mam pewien plan i wizję na nasze dzieci, a każde dziecko jest zupełnie inne. Tak samo jak my mamy różne temperamenty i też różnimy się ze względu na płeć, tak samo jest z dziećmi. Nie ma instrukcji obsługi do dzieci.
Szkoda, bo myślę, że każdy rodzic o tym marzy, że <laughs> taką instrukcję i wiedział po prostu całą obsługę, no ale no nie, <laughs> musimy.
Szkoda. Kupiłby za dobre pieniądze. I w momencie, kiedy zdajemy sobie sprawę, że może być tak, że sobie nie poradzimy, że potrzebujemy wsparcia, w tym momencie uciekamy się do Maryi, czyli do matki, do tej, która miała zadanie wychować Jezusa, Syna Pana Boga. I prosimy Maryję, prosimy Pana Boga o takie sytuacje, że kiedy my nie domagamy, kiedy nam brakuje cierpliwości, kiedy nam brakuje takiego też pomysłu, jak dobrze wychować nasze dzieci, żeby ona uzupełniała te braki miłości. My prosimy Pana Boga przez ręce Maryi o czystość dla naszych dzieci, o dar rozeznania powołania, o dar wykorzystania dobrze talentów, które nasze dzieci otrzymały, żeby właśnie one już teraz jakby, często rodzice odkładają na studia <laughs> na swoich dzieci, tak samo my już teraz modlimy się o dobrą dorosłość dla naszych dzieci, o dobrego współmałżonka, żeby to, bo o tym mówiliśmy, że współmałżonek jest darem. Więc też tak staramy się, żeby Maryja jakby razem z nami był takim naszym teamem, jeśli chodzi o wychowanie naszych dzieci.
Też każde nasze dziecko po urodzeniu zawierzamy Matce Bożej, że właśnie my mamy te dzieci tylko przez pewien okres, że mówimy: Maryjo, Ty się o nie troszcz wtedy, kiedy my nie domagamy. Nasze dzieci mają zupełnie inne od siebie temperamenty, już jest bardziej spokojny, lubi układać klocki Lego. Terenia jest taką puzzle, tak, ja się bardzo irytuję po prostu, nie, wiecie, ja mówię, jak można tyle tych puzli?
Puzzle
Kądziu, ile mamy największych puzli?
3000.
3000. Wyobraźcie sobie, kochani, a oni pojedynczo z Józiem po prostu szukają każdego elementu. O, tato pasuje, myślę, nie, my już z Tereską, wiecie, się denerwujemy, zróbmy coś innego, pograjmy w coś. Tereska chce tańczyć, śpiewać, wszędzie jest jej pełno, ale też jest bardzo emocjonalna, więc czasem wstaje i od rana mówi, że ona nie założy tej sukienki, bo nie ma brokatu i ona chce sukienkę z brokatem.
A sama ją wybierała wieczorem.
Tak, a sama wybierała wieczorem, żebyśmy rano nie mieli awarii. No i nie takie rajstopki, i nie takie baletki, i w ogóle, wiecie, pół dnia i szykowania się i takich akcji, które są bardzo trudne dla nas jako rodziców.
Jest też Tadziu, który jest małym obuziakiem, ale jest tak w tym przesłodki, tak jest przytulasem, że po prostu ciężko mu się na niego zdenerwować.
I je tylko kabanowski i jak nie chce mu już czegoś dać, to on mówi: tata, tata mi da. Tak? I to jest takie właśnie niesamowite.
Uczy nastawiania granic.
Uczy nas stawiania granic zdecydowanie, ale widzimy, że bez Maryi nie dalibyśmy rady, że Maryja jest taką opiekunką tych naszych dzieci. I bardzo często też prosimy Maryję i aniołów stróżów naszych dzieci, bo są naprawdę niesamowici. To, co oni czasem potrafią wymyśleć, znaleźć na najwyższej szufladzie w kuchni czekoladki i jak świetnie sobie radzą. Józio podjeżdża wózkiem, zeskakuje z wózka, kładzie się na niego Teresa, Tadzio i nagle znajdują kinderki. <laughs> Niesamowite. To jest taki team, który tworzą i widzimy, że bardzo potrzebujemy tej obecności Maryi w naszym domu, przy wychowaniu naszych dzieci. Wtedy, kiedy też nas nie ma w domu, to wiemy, że zostawiamy nasze dzieci pod dobrą opieką, w dobrych ramionach kochającej mamy.
Oczywiście dorosły jest w domu w tym momencie.
<laughs> Tak, ale prosimy bardzo mocno o tą taką duchową opiekę i Maryja przychodzi, troszczy się, opiekuje i daje nam tą pewność, że jest z nami, że my jako rodzice często słuchamy swojego serca. Zobaczcie, często mówimy, że mamy jakąś taką intuicję, nie wiem, żeby zdiagnozować swoje dziecko, że my wiemy lepiej, żeby podać jakiś lek bądź nie, żeby zapisać na jakieś zajęcia, bo widzimy, że nasze dzieci idą w tym kierunku, żeby rozwinąć jakiś ich talent. Więc jeśli będziemy mieli dobry kontakt z Maryją, ona też będzie nam podpowiadać, będzie nas też uczyć niesamowitej takiej cierpliwości, czego myślę, że każdy rodzic bardzo mocno potrzebuje. I takiej ufności do tego, że jeśli Pan Bóg daje nam te dzieci, to wie, co robi i naprawdę w naszych rękach jest wielki skarb, o który mamy się troszczyć.
Moje pierwsze skojarzenie o Maryi w kontekście dzieci to są te słowa, które Maryja wypowiada w Kanie Galilejskiej, kiedy mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój syn. I kiedyś miałem takie doświadczenie, że tak mówię, wow, nie? Że co się musiało dziać w tym Nazarecie? Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój syn. To co Jezus mówił w tym Nazarecie? W sensie, w jaki sposób On mówił, że Maryja była pewna, że wtedy, kiedy On mówi, to jest właśnie to. Ale pomyślałem o tym w takim kontekście, że my bardzo często nie robimy tego, co mówią nasze dzieci. Dlaczego? Bo my nie słyszymy, co mówią nasze dzieci. I to jest taka przestroga, myślę, dla nas, dla rodziców, takie wyzwanie też Maryi do tego, żebyśmy byli z naszymi dziećmi, żebyśmy ich słuchali. My mamy takie doświadczenie i to jest też potwierdzone badaniami, że bardzo często te komunikaty, które wychodzą, to nie jest o tym, co de facto jest, tak? Że te komunikaty tylko sygnalizują coś, co jest w nas głębiej. I to jest oczywiście bardzo trudne, nie? I my się z tym mierzymy jako rodzice, ale właśnie w tym zabieganiu, w tym takim, w też takiej nieumiejętności, braku wrażliwości możemy przegapić to, co ważne. Żeby robić wszystko, co... <laughs> Nie może zrobić wszystko, co mówią dzieci, bo gdyby tak było, to byśmy ciągle oglądali bajki albo jedli watę cukrową. Ale chodzi bardziej o to, żeby usłyszeć to, co nie jest słyszalne. Myślę, że to jest bardzo istotne i tego I tego w Kanie uczy Maryja.
W naszej rodzinie, w naszej takiej rodzinnej duchowości też ten rys maryjny jest ważny. Nasze dzieci właśnie znają modlitwę różańcową, czy koronkę do Bożego Miłosierdzia, Anioł Pański, tak? No, znają te modlitwy, one nam towarzyszą, są obecne w naszym domu, więc nasze dzieci właśnie mimo młodego wieku znają je doskonale. Ale to jest jedno, to, że znają, że nie wiem, jakieś pieśni maryjne, tak? No po prostu jakby słuchają, więc automatycznie uczą się w końcu tego. Ale ja myślę, że najważniejsze jest to, że oni mają świadomość tego, kto jest ich mamą, poza ziemską mamą, jakby na kogo ja też patrzę, kim ja się wzoruję, kto jest mamą dla mnie i jednocześnie mamą dla nich. Że oni mają tego świadomość już, kto jest tą mamą większą od ich ziemskiej mamy, na którą mamę ja spoglądam, zmywając te gary właśnie w kuchni, tak?
Teraz mi się kojarzy, jak właśnie gdzieś tam w kościele jesteśmy albo przechodzimy obok jakiejś figury, no to w kościele to wiadomo, no cześć Panie Jezu, cześć Maryjo. I właśnie też właśnie zawsze jak widzą Maryję, no to cześć, cześć, cześć Maryjo. Ale no jest coś takiego, ja już zresztą mówiłem o tym, że gdzieś tam dom rodzinny wpłynął na to, że dla mnie było czymś naturalnym, na przykład miałem taką praktykę, zawsze jak usypiałem dzieci, już teraz już ta najstarsza to już prawie, prawie sama, chociaż też zdarza mi się usypiać na rękach, no to zawsze z każdym dzieckiem jak ja usypiałem, to po prostu odmawiałem różaniec albo śpiewałem właśnie pieśni maryjne. To było coś niesamowitego, że ja po prostu od razu to był pierwszy mój odruch, taki automatyzm. No i z pewnością jest tak dlatego, że kiedy moja mama mnie usypiała, to właśnie ona, kiedy nas usypiała, mnie, moje rodzeństwo, to też nam śpiewała właśnie pieśni maryjne. To jest niesamowite, bo jakby to jest takie matczyne, to jest takie od serca i mam takie doświadczenie i to jest właśnie piękne. Ale myślę, że też nie chodzi o to, żeby w życiu właśnie z Bogiem, czy właśnie z Maryją, w budowaniu tej relacji, myślę, że wcale nie chodzi o to, o zamykanie się w takiej uczuciowości tylko i takim, no, że to jest takie miłe, bo to jest takie bliskie i to jest w ogóle takie tulące. Myślę, że Maryja sama <laughs> chciałaby i chce, żebyśmy my poszli dalej, to znaczy, żebyśmy my w tej relacji, w przypatrywaniu się też jej życiu i tego, kim ona jest dla nas, patrzyli dalej, czyli patrzyli na Jezusa, ale w jaki sposób? Ano w taki sposób, żebyśmy patrzyli na to, jak ona przyjmowała Słowo, jak ona żyła tym Słowem i jak, uwaga, niezależnie od wieku, my możemy też to Słowo przyjmować. Nie trzeba czekać Może trzeba poczekać na to, żeby się dzieci nauczyły czytać, bo wtedy będą same czytać. Ale już od najmłodszych lat warto ich z tym słowem zapoznawać, warto im je objaśniać, ale przede wszystkim, żeby one słuchały Słowa Bożego. Teraz przychodzi mi na myśl Roman Brandstaetter, może nazwisko jest znane, jeśli nie, to polecam jego na przykład książkę Jezus z Nazaretu, ale on mówił o tym, że jego dziadek zawsze mówił, żeby on studiował Torę, bo on pochodzi z żydowskiej rodziny, on się w pewnym momencie życia został katolikiem, ale żeby studiował Torę. On wtedy mówił, ale ja nic z tego nie rozumiem. I wtedy ten dziadek mówił, są na tym świecie o wiele więksi od ciebie, o wiele mądrzejsi i oni też nic z tego nie rozumieją. Nie chodzi o to, żeby rozumieć, tylko chodzi o to, żeby właśnie karmić się w tym samym sensie, czytać je, że to jest bardzo istotne. I myślę, że w kontekście dzieci to jest bardzo ważne, żeby tak jak Maryja przyjmować to słowo, a ono z pewnością wyda plon w stosownym czasie.
Czujemy się otuleni płaszczem Maryi, cała nasza rodzina, nasze dzieciaczki też.
Mogę powiedzieć tak, że na swoim doświadczeniu najpierw zobaczyłem, jak ważne jest, jakie to ma konsekwencje, że rodzic oddaje dziecko Maryi. Sam tego doświadczyłem najpierw na sobie. Kiedy miałem kilka lat, lekarze powiedzieli moim rodzicom, państwa syn prawdopodobnie umrze. Bardzo ciężko chorowałem od urodzenia. I moja mama wtedy poszła przed obraz Matki Najświętszej i powiedziała: Maryjo, ja Ci oddaję mojego syna Adriana. I została mi wyproszona łaska uzdrowienia. Później, jak już też o tym wspominałem, jak się dowiedziałem, że jestem ojcem, od razu oddałem moją córeczce Matce Bożej. To było jakby naturalne po prostu, że to zrobię. Jest taki kapłan, którego właśnie się toczy proces beatyfikacyjny, nazywa się ksiądz Aleksander Woźny, który właśnie mówił do rodziców: oddajcie wasze dziecko Matce Najświętszej. Trzeba to dobrze rozumieć, że my się tego dziecka w ten sposób nie pozbywamy, tylko po prostu zawierzamy, zapraszamy Maryję do tego, żeby ona prowadziła nas w tym, jakimi jesteśmy rodzicami. Tak ja się często modlę: Maryjo, wychowuj moją córkę przeze mnie. Czyli to o to chodzi, żeby Maryja miała wpływ na to, jak wychowujemy, żeby jej mądrość, jej miłość, to co ona wie, że jest dobre, żebyśmy my się na to otworzyli. I to właśnie o to chodzi w oddaniu. Polecam znaleźć taki tekst w internecie, Oddaj swoje dziecko Matce Bożej, prawdopodobnie taki nosi tytuł. Wiem, że na różnych stronach w internecie jest dostępny. Ksiądz Aleksander Woźny. Niesamowicie ważna sprawa, ważna rzecz, żebyśmy nasze dzieci oddawali Matce Bożej, do szkoły Matki Bożej, bo ona wychowa nowe pokolenie. Nowe pokolenie Synów i córek Pana Boga, którzy będą wiedzieć, jak bardzo Bóg ich miłuje, którzy będą światłem dla świata i solą dla ziemi. Takich dzisiaj, takiego pokolenia nam potrzeba i Maryja je wychowa, jeśli jej oddamy nasze dzieci.
Dzisiaj z tła <laughs> naszego dnia pada pytanie,
Jaką być mamą?
jak być dobrą mamą i jak wzorować się na Maryi w jej macierzyństwie.
<laughs>
Ona też nie miała jakiegoś prostego zadania, mimo że wychowywała dziecko idealne, prawda? Bez grzechu, Boga samego wychowywała. To miała sytuację, których kompletnie nie rozumiała. Sytuacja odnalezienia Pana Jezusa w świątyni. To jest sytuacja, która rodziła w jej sercu pytania bez odpowiedzi.
Odnalezienie już nie było takie trudne, <laughs> jak sam moment zagubienia.
<laughs> Jak sam moment zagubienia, to prawda. I coś, co jest ważne, to to, że ona przyjmowała, mimo że nie rozumiała. Przyjmowała swoje dziecko, mimo że go nie rozumiała. To jest jakieś światło.
No ale tak, ale przede wszystkim Maryja adorowała Pana Jezusa, nie? Uwielbiała Go. I można by pomyśleć, no tak, ale ja nie mam w domu samych Jezusów, więc to nie jest tak, że teraz ja mam uwielbiać, zachwycać się moimi dziećmi. No właśnie mam zachwycać się moimi dziećmi. Może nie uwielbiać, ale zachwycać się nimi, no bo mamy przecież widzieć w drugim człowieku Jezusa, a już na pewno możemy zobaczyć Go w swoich dzieciach, prawda? I to jest, kiedy ja się nad tym zastanawiałam dla siebie, co ja powinnam zrobić jako mama, to pomyślałam sobie, że właśnie to dobre mówienie o moich dzieciach powoduje we mnie taki, buduje we mnie ten zachwyt, uświadamia mi to, jakie one są wyjątkowe, każde z nich jest zupełnie inne, jakie one są niesamowite, jakie one są naprawdę, no, jest w nich co podziwiać. I też w kontrze do tego, jakie takie trudne jest i złe, takie niszczące, to kiedy ja źle mówię o moich dzieciach, nie? I tak mnie też boli mocno, kiedy właśnie rozmawiam z którąś z moich koleżanek i właśnie gdzieś tam słyszę, albo słyszę rozmowy właśnie dwóch mam i jedna mama mówi do drugiej właśnie, no bo to moje dziecko to znowu coś tam, no to tak w ogóle to tam po prostu zazwyczaj tak to i tamto, ono nie potrafi tego i tamtego. I jakby same takie złe rzeczy i tak czasem tak można po prostu posłuchać takiej rozmowy i zadać sobie pytanie, a gdzie tu jest coś dobrego o tym dziecku? Co to we mnie robi jako w mamie, nie? Że ja wciąż mówię te same takie no, złe rzeczy, nie? Takie, które nie budują, które nie dodają skrzydeł temu dziecku, a jeszcze Nie daj Boże, jak dziecko to słyszy, nie? I niszczymy w nim właśnie ten zachwyt rodzica, nie?
Nasze dziecko potrafi nam zwrócić na to uwagę nawet wtedy, kiedy nie mówimy o nim nic złego, ale zdarzają się sytuacje, kiedy opowiadamy jakąś zabawną historię. Przychodzą do nas znajomi, rozmawiamy i opowiadamy jakąś zabawną historię z udziałem jednego z naszych dzieci.
Tak, w której on był na przykład, nasze dziecko któreś było głównym bohaterem. I opowiadam, opowiadam i historia kończy się wybuchem śmiechu. I nasze dzieci potrafią przyjść i powiedzieć po prostu, że czują się dotknięte, bo one, ale to mówią właśnie w takiej sytuacji zupełnie intymnej, gdzie wiedzą, że mogą przyjść do nas i powiedzieć, co je boli. I mówią, że one po prostu czują, jakby ktoś się z nich śmiał, mimo że ja mówię, że to nie było z nich. One mówią, że one mimo wszystko czują się tak i proszą, żebyśmy tego nie robili.
Mhm.
Więc nawet nie tyle mówienie złych rzeczy, negatywnych cech, wyciąganie czy czegoś, co nie wyszło naszemu dziecku, ale nawet takie rzeczy po prostu, jakby ta przestrzeń na wrażliwość dziecka jest bardzo duża i warto ją uszanować, nie? Bo to buduje też relacje między nami a dzieckiem. Nie? Dziecko jest ważne i czuje się po prostu zaopiekowane też przez nas od takiej strony swojej godności, nie? I szacunku do niego.
Tak, więc zachęta do tego <laughs> dla nas, nie? Przede wszystkim zawsze zadanie, żebyśmy dawali dzieciakom przestrzeń do tego, żeby nam mówiły o trudnych rzeczach.
Dla nas tak, zadanie.
Jeśli jest coś trudnego w naszym zachowaniu wobec nich, to dajmy im tą przestrzeń, żeby to powiedziały bez oceniania tego, jakakolwiek to byłaby treść, nie?
Tak, i żebyśmy my ćwiczyli się w zachwycie nad dziećmi, żebyśmy wyszukiwali te rzeczy, które są w nich piękne, ciekawe, być może zupełnie inne niż u nas. No i żebyśmy je dostrzegali i mówili im o tym.
Pamiętacie zasadę 5 do 1? 5 w małżeństwie mówiliśmy o tym.
W małżeństwie.
5 razy wyrażaj podziw, zachwyt, a tylko raz krytykę. I to dokładnie, i to buduje, to u wszystkich działa, nie?
U dzieci też to się sprawdza.
To u twojego kolegi z pracy zadziała, jeśli będziesz więcej podziwu niż krytyki dla niego wyrażała. Dzisiaj mówimy o dzieciach, więc tak, podziwiajcie swoje dzieci.
To jest dobre.
To jest dobre.
Myślę, że dla tych osób, które już słuchały kilku naszych świadectw, jest oczywistym, że osoba Matki Bożej jest w rodzinie bardzo ważna, ma swoje miejsce. Ta świadomość budowała się też, ale też kształtowała i miała swoje urealnienie w tym, że przygotowując nasze dzieci do wczesnej Komunii Świętej, idąc za namową księdza woźnego, Czytając jego wypowiedzi na ten temat, oddaliśmy każde z tych dzieci Matce Bożej. Z tym oddaniem taka anegdota się przypomina, jak jedno z nich, jak żeśmy mówili mu o tym, że zostanie oddany, z czym to się wiąże, to zadał pytanie, dlaczego mnie oddajecie? To już nie mogę być z wami. I to też nam pokazało, że jeszcze bardziej musimy Go ukochać, jeszcze bardziej musimy pokazać, że jest dla nas ważny, a przez to, że Go oddajemy Matce Bożej, to dajemy Mu jak gdyby jeszcze coś więcej, niż my możemy dać. A z tym oddaniem Matce Bożej dzieci jeszcze wiąże się też fakt taki, że cała nasza rodzina przyjęła szkaplerz. I każdy z nas, każde dziecko i my jako małżonkowie też przyjęliśmy ten szkaplerz jako też oznaka zawierzenia Matce Bożej. I to tak jak gdyby było równolegle, takie skojarzenie, że i dzisiaj widzimy u dorosłego syna, jak on ten szkaplerz nosi, jak się modli.
Mam wrażenie, że temat stworzony dla księdza. <laughs> Dlaczego Maryja jest najlepszą matką? I czego możemy się od niej nauczyć my, jako mamy, jako rodzice?
A więc ja jako mama, <laughs> czego mogę się nauczyć? Tak. Święty Franciszek mówił, żeby go nazywać matką. Prosił swoich braci, żeby mówili do niego, że on jest matką, bo skoro Bóg jest ojcem, to on jest matką.
Czyli trochę...
Tak, ale tak abstrahując od tego, dlaczego Maria jest najlepszą matką i czego matki mogą się od niej uczyć. Przede wszystkim Maryja w całym swoim życiu wypełniła całą wolę Bożą w sposób doskonały. We wszystkim dla Boga była na tak. I kiedy jakakolwiek matka patrzy na życie Maryi, to w całym jej życiu może zobaczyć swoje życie. W tym, co Maryja przeżywała, każda matka może odnaleźć swoje dylematy, swoje rozterki. Może u niej szukać zrozumienia dla tych sytuacji, których nie rozumie, jednocząc się z Maryją, która znalazła małego Jezusa w świątyni, nie? Która też nie rozumiała, ale rozważała wszystko w swoim sercu. Kiedy mama widzi cierpienie swojego dziecka, nie? To nigdy nie jest tak blisko Maryi, jak wtedy, kiedy Maryja była na Golgocie, kiedy patrzyła na śmierć swojego niewinnego syna. Nie?
I dlatego Bóg dał nam w Maryi nie tylko wzór życia, ale chce, żebyśmy się z nią jednoczyli, szczególnie wszystkie matki, żeby w niej odkrywać pełnię macierzyństwa.
Ja właśnie czasem mam takie sytuacje, często mam takie sytuacje, kiedy jestem z na przykład trójką moich małych dzieci i każde chce ode mnie czegoś, każdy jest sfrustrowany tym, że ja w tym momencie nie poświęcę jemu czasu, nie jestem teraz dla niego. I naprawdę ja wtedy nie wytrzymuję <laughs> nerwowo. Jest mi z tym bardzo ciężko. I wtedy sobie myślę, Maryja była najlepszą matką, ale ona miała jedno dziecko i myślę sobie, Maryjo, naprawdę, ty na pewno byś znalazła jakiś cudowny sposób, ale ja nie przeczytałam w Biblii, jak ty sobie radzisz z trójką dzieci, które <laughs> nagle chcą wszystko od ciebie naraz, wszystkiego, a ona na pewno chciałaby poświęcić czas każdemu z nich, żeby ono się czuło kochane i właśnie teraz Maryja jest w stanie, że tak powiem, odpowiedzieć z całą uwagą każdemu, kto się do niej zwraca, nie? Ale jakby ciężko mi jest naprawdę jakby to wyzwanie tego, że Maryja jest idealną matką, no często, powiem szczerze, mnie tak dołuje, bo sobie myślę, nie potrafię, nie potrafię.
To super, że nie potrafisz.
<laughs>
Bo właśnie, bo to jest w tym samym stylu, że nasza wiara polega na tym, że ja widzę, że ja nie potrafię, ja potrzebuję Ciebie, Maryjo, żebyś mnie nauczyła kochać moje dzieci, bo ja nie potrafię. I to jest dobre, bo wtedy staję w postawie ucznia.
I w tej bezsilności wołasz
I to jest przestrzeń dla udzielenia się łaski Bożej, nie? I to jest otwartość na Bożą łaskę, nie? Na to, że ja chcę kochać coraz bardziej, bo ja sama z siebie nie jestem źródłem miłości. Nie? Ale ufam Tobie, że mnie nauczysz kochać moje dzieci. Poświęcać im uwagę, słuchać je, poświęcać im czas, każdego pogłaskać, przytulić, nie?
podzielić jakoś siebie dla nich.
Tak. A ostatecznie to jest też wymiar ofiary, nie? Bo to mnie kosztuje. I też oderwania się od własnych wyobrażeń o tym, jaką jestem matką. Nie? Bo chciałabym być taka, a potrzebuję zgodzić się na to, że jestem jaka jestem, nie? I w tym też Bóg będzie chciał mi dać wolność, nie? Od tego, na co nie mam wpływu.